Trzecia niedziela wielkanocna. Gromadzimy się na Eucharystii. Gromadzimy się wokół Jezusa. Dziś usłyszymy w Ewangelii, jak Jezus zgromadził wokół siebie na nowo tych, którzy chcieli porzucić apostolstwo, chcieli wrócić do starego życia, chcieli wrócić, by po prostu łowić ryby. Nie tylko się im ukazał, nie tylko dał im siebie doświadczyć, ale nade wszystko na nowo rozpalił ich serca i wezwał ich, by wypełniali to, do czego są wezwani. Wierzę w to mocno, że także dzisiaj podczas tej Eucharystii, nam tutaj zebranym, Jezus chce dać się doświadczyć. Chce nam przynieść uzdrowienie z najgłębszych ran, które nosimy w głębi serc. I chce każdego z nas, chce Ciebie wezwać, byś szedł za Nim i łowił ludzi. Jezus znowu ukazał się nad Jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do niego: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się.
Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Kochani, wysłuchaliśmy przed chwilą prawie całego 21 rozdziału Ewangelii Świętego Jana, ostatniego rozdziału tej Ewangelii. Bardzo piękny jest ten rozdział, nie wiem jak was, ale mnie zawsze bardzo porusza. I chcę was dzisiaj zachęcić, dzisiaj szczególnie, żebyście z tym słowem się spotkali. Żebyś dzisiaj po południu czy wieczorem, może w tym tygodniu, wziął do ręki Pismo Święte, otworzył Ewangelię Świętego Jana, łatwo zapamiętać ostatni rozdział i przeczytaj raz jeszcze te słowa. Jak będziesz sam, przeczytaj też je nawet głośno, żeby zapadły w twoje serce. Spotkaj się z tym słowem. Dzisiaj tak szczególnie zachęcam, bo w trzecią niedzielę wielkanocną Kościół obchodzi ją też jako niedzielę biblijną i rozpoczyna się tydzień biblijny. Ci z was, którzy codziennie lub często czytają Pismo Święte, Tych nie trzeba zachęcać, ale jeżeli ktoś z was czyta rzadko albo wcale, to może dzisiaj właśnie jest taka dobra okazja o tydzień biblijny. Wezmę Pismo Święte, zrobię, zdmuchnę kurz, otworzę i przeczytam. I może właśnie w ten sposób zacznie się dla ciebie piękne spotkanie z Jezusem, który żyje w swoim Słowie. Piękny jest ten rozdział, dopisany jakby trochę później. 20 rozdział Ewangelii Jana ma już takie zakończenie, jakby Jan zamierzał zakończyć całą księgę. Tydzień temu to słyszeliśmy. Po tej scenie, kiedy Jezus się ukazuje apostołom, kiedy Tomasz tam próbuje włożyć palec do boku Jezusa. 20 rozdział kończy się, że właśnie Jezus uczynił jeszcze wiele innych znaków, te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym. Tak jakby Jan już kończył. Tak to wygląda, jakby po jakimś czasie Jan przemyślał, może Duch Święty go tam jeszcze bardziej poruszył, żeby zapisać jeszcze ten rozdział. I dobrze, że on jest. Dobrze, że on jest. Ten rozdział i ta scena, myślę, że widzicie to, są wręcz odbiciem czy powtórzeniem sceny sprzed 3 lat od tych wydarzeń. 3 lata wcześniej nad jeziorem Genezaret, nad tym samym jeziorem, w tym samym miejscu, wydarzył się ten sam cud. Wtedy, kiedy ten cud się wydarzył, cudownego połowu, kiedy Szymon Piotr padł do stóp Jezusa, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Wtedy Jezus powiedział: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Zostawili sieci i poszli za Jezusem. Mamy moment po zmartwychwstaniu. Mamy te dni, kiedy nie wiemy, jak to chronologicznie wyglądało. Święty Jan zaznacza, że to jest trzeci raz, kiedy ukazał się Jezus. Uczniowie są już w Kafarnaum, są nad jeziorem Genezaret, czyli już wrócili z Jerozolimy, więc musiało minąć kilka, może kilkanaście dni, może nawet kilka tygodni, a Jezus do tej pory im się ukazał dopiero 2 razy, bo to jest trzeci raz. I słuchajcie, nie wiemy, co działo się w ich sercach. Możemy to tylko wyczytać między wierszami. Wcześniej byli z Jezusem 3 lata, dzień w dzień. Potem przeżyli wielki, wielki swój dramat, kiedy widzieli Jezusa umarłego i się niemalże rozproszyli. A Piotr przeżył swój największy dramat, kiedy wołał: nie znam tego człowieka, i 3 razy się Jezusa zaparł. A po tym wielkim dramacie wielka euforia, kiedy zobaczyli go zmartwychwstałego. No i potem przyszły kolejne zwykłe dni. Kolejny tydzień, kolejny. Jezusa nie widać, nie słychać, nie można go dotknąć, nie można się go zapytać. Wrócili do Kafarnaum. Co tu robić?
Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. 3 lata temu zostawili sieci, teraz do tych sieci wracają. Wiecie, można by to było tak nazwać, ośmielę się tak to nazwać, szczególnie w tym czasie, który teraz w Kościele przeżywamy, że Szymon Piotr opuścił stolicę Piotrową. W pewnym sensie jakby zrezygnował z tego urzędu, który Jezus mu powierzył, mówiąc: tobie powierzam klucze, na tobie zbuduję mój kościół, będziesz łowił ludzi, a tu nagle idę łowić ryby. Mówię w tym szczególnym czasie w Kościele, bo obecnie mamy pusty tron, pustą stolicę Piotrową. Czekamy na wybór nowego następcy świętego Piotra. Tak przy okazji, może to już w tym tygodniu, zobaczymy biały dym nad kaplicą sykstyńską i dowiemy się, kto jest kolejnym następcą Piotra. I wiecie, właśnie w tej sytuacji, w tym momencie, kiedy oni wracają do sieci, Jezus powtarza ten cud. I myślę, że im nie trzeba było tłumaczyć, co to dla nich oznacza. Wiecie, tak sobie myślę, gdybym ja albo ty, gdybyśmy przeżyli coś takiego, że doświadczamy, że całą noc łowimy, nie ma i nagle staje ktoś na brzegu, mówi: zarzuć sieci. Zarzucam i nagle jest tak dużo, że się sieć o mało co nie zaczyna rwać, tak momentalnie. No to jest tak mocny znak, że tego nie da rady zapomnieć. Czy da radę? No nie da rady. Ja przynajmniej bym to pamiętał. I oto zobaczcie, po 3 latach powtarza się to niemalże dokładnie tak samo. Więc, tak jak słyszymy tutaj, uczniowie nie musieli się pytać, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. I nie musieli się pytać, co to oznacza, bo zrozumieli, co to oznacza. Tak przy okazji podziwiam nieustannie pamięć świętego Jana. Pisze tę Ewangelię już po 90, a ma naprawdę fenomenalną pamięć. Ryb było 153. Pozazdrościć pamięci, naprawdę. I słuchajcie, ta Ewangelia ma takie dwie części. Ta pierwsza część to jest cudowny połów, który oni rozpoznają, gromadzą się wokół Jezusa i nawet się go nie pytają, kim ty jesteś, bo wiedzą, że oto zmartwychwstały pojawia się, by odnowić w nich powołanie. Poruszające jest to, jak Jezus dotyka Piotra w tym spotkaniu.
A propos tej liczby 153. Wiecie, są różne interpretacje tej liczby. Jedna z takich interpretacji ojców Kościoła jest taka, że w tamtym czasie, to jest taka bardzo symboliczna interpretacja, że w tamtym czasie ponoć było znanych 150, może nie krajów, ale krain. Wtedy nie było takiej państwowości, jak dzisiaj ją rozumiemy. A więc skoro wyłowili 153 ryby, to znaczy, że złowili cały świat. No, można tak to odczytywać. Ale mi bardzo podoba się inna interpretacja tej liczby, bo ryb było, niektórzy z was wiedzą, 154. 153 w sieci, a ta 154 na ognisku. Kto poszedł policzyć te ryby? Jan pamięta. Poszedł Szymon Piotr. Piotr te ryby liczył. Przeliczył 153, przychodzi do ogniska 154. A 154 to jest 2 razy 77. Takich dialogów też się nie zapomina. Przecież to właśnie on, to właśnie Szymon zapytał Jezusa, ile razy mam przebaczyć? Aż 7? A Jezus mu wtedy powiedział 77. Więc kiedy Piotr policzył te ryby, zobaczył 77 i to podwójnie. Właśnie tak przebacza mu Jezus, w dwójnasób, obficie, przeobficie. A potem następuje ten dialog, te trzy pytania Jezusa i trzy odpowiedzi. I niektórzy tak to interpretują, że Jezus się dlatego trzy razy zapytał o wyznanie miłości, bo wcześniej trzy razy Piotr się zaparł. Można tak interpretować, ale myślę, że jest to takie bardzo zubożone patrzenie na ten dialog. Wiecie, ja tak to odbieram, czytając Ewangelię, że to uzdrowienie zaczęło się w innym momencie. W Ewangelii Łukasza, kiedy wracają uczniowie z Emaus i mówią w wieczerniku, widzieliśmy Pana. I uczniowie mówią, my wiemy, że zmartwychwstał. I tam jest takie krótkie zdanie. Ukazał się Szymonowi. Tylko tyle. Kiedy się ukazał? Kiedy Szymon Piotr wracał od pustego grobu. Co ciekawe, jest tylko ta jedna wzmianka. Tylko te trzy słowa. Ukazał się Szymonowi. A przecież to musiało być bardzo mocne spotkanie. Kiedy wracał od pustego grobu i nagle zobaczył Jezusa, Ja tak to sobie wyobrażam, że wtedy właśnie padł zapłakany do jego stóp. Może Jezus go przytulił, może go podniósł. Nawet nie wiemy, co powiedział. Myślę, że było to tak głębokie i tak intymne spotkanie. I Piotrowi było z jednej strony tak wstyd, a z drugiej strony doświadczył tak wielkiego przebaczenia, że nie chciał nikomu o tym mówić. I nikt, nikt nie wie, co się wtedy w ogrodzie wydarzyło. Wierzę, że wtedy zaczęło się to uzdrowienie ze zdrady. A tutaj ta liczba 2 razy 77 jest tylko przypomnieniem, już ci wybaczyłem. Więc o co chodzi w tym dialogu, jeżeli patrzymy na niego głębiej? I tu mamy ten kłopot z tłumaczeniem. Po polsku mamy: czy mnie miłujesz, wiesz, że cię kocham. Czy mnie miłujesz, wiesz, że cię kocham. Mamy dwa polskie czasowniki, kochać i miłować. I zasadniczo w języku polskim używamy ich zamiennie. No jeden z nich, miłować, jest takim bardziej wzniosłym, bardziej literackim, poetyckim, trochę archaicznym, nieużywanym w języku codziennym. Chyba że ktoś z was używa. Nie wiem, zakochany chłopak do dziewczyny mówi: Iwonko, ja cię miłuję. Rafałku, ja cię też miłuję. Mówicie tak na co dzień? Uśmiechacie się. Domyślam się, że nie. Zobaczcie, rzadziej tego słowa używamy, ale używamy ich zamiennie. Tymczasem w języku greckim, w oryginale, w którym Jan to zapisał, używa dwóch bardzo odmiennych słów. Agapeo i fileo. Agapeo, stąd mamy agape, czyli miłość. To agapeo oznacza miłość czy kochanie miłością heroiczną, szlachetną, gotową do całkowitego i bezwarunkowego oddania. Miłością agape kocha mnie i ciebie Bóg. To jest tak szlachetna i heroiczna miłość, o której mówi Jezus, mówił w Wieczerniku, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. A fileo jest tłumaczony jako miłość, ale ta miłość, ona wiąże się z pewnym upodobaniem, z pewnym polubieniem. Troszeczkę tak może trywializuję, ale właśnie chodzi o pewne polubienie, takie pokochanie ze względu na pewne cechy. No, lubię cię, kocham cię. Nie wiem, jak to inaczej wam głębiej powiedzieć. Dla takiego skojarzenia, czy są wśród nas maturzyści? Za nich też się pomodlimy dzisiaj. Nie mogą podnieść. O, jest jedna maturzystka. Dobrze, będziemy się dzisiaj modlić, bo jutro język polski. Jutro się matury zaczynają. Pamiętajmy o maturzystach. Maturzyści szczególnie powinni o tym wiedzieć, ale też wszyscy, którzy uważali na języku polskim. Czy słyszeliście o filomatach i o filaretach?
Słyszeliście czy nie? Bo zaraz przepytam szczegółowiej. Nie, nie będziemy robić teraz wykładu z języka polskiego, ale właśnie te dwa słowa, filomaci i filareci, to właśnie od tego greckiego fileo, że coś lubię, coś kocham, do czegoś się przywiązałem, coś jest mi drogie. Ale to dlatego, że to coś albo ten ktoś mi się podoba. Czy taka miłość za coś, nie? Bo jest ona mi użyteczna, przyjemna, wygodna. I teraz zobaczcie, jak brzmi ten dialog. Szymonie, synu Jana, czy agapes mnie? Tak, Panie, ja Ciebie filo. Drugi raz, Szymonie, czy mnie agapes? Tak, Panie, ja Ciebie filo. Nie o to się pyta Jezus. Więc Jezus, można powiedzieć, tak patrzy na tego Piotrka. Ach, no dobrze, zapytał się trzeci raz. I za trzecim razem Jezus się pyta: Szymonie, synu Jana, czy ty mnie fileis, to przepraszam, czy ty mnie fileis? Jak Piotr to usłyszał, że już się Jezus nie pyta o agapę, tylko o filo, zasmucił się. Zasmucił się wtedy i powiedział: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, jaka jest moja miłość do Ciebie. Że ona nie jest szlachetna, że ona nie jest taka heroiczna i taka czysta. Ty wszystko wiesz. Wiesz, jaki jestem, że w chwilach uniesień to wołam, że jestem gotów pójść z Tobą do więzienia albo nawet na śmierć. A w chwilach próby jestem gotów nawet się Ciebie wyprzeć. Ty wszystko wiesz. Wiesz, skoro pytasz się mnie o filo, to ja Ci odpowiem tak. Ja Ciebie filo, bo jeszcze nie potrafię. Agapeo. Jeszcze nie potrafię Cię kochać tak bardzo. Wiecie, w jednej z dawnych pieśni oazowych, którą bardzo lubiłem i lubię do tej pory, ciągle zaczynam od nowa, tam jest taki piękny zwrot. Chciałbym Ci w chwilach uniesień życie poświęcić bez reszty. A potem spójrz, moje ręce są puste, stoję przed Tobą ja, grzesznik. I wiecie, mnie ten dialog bardzo porusza, bo ja w nim widzę siebie. Bo taka jest moja miłość do Jezusa. Nie odważyłbym się dzisiaj powiedzieć, że Jezusa agape.
Panie, Ty wszystko wiesz i wiesz, że w chwilach uniesień chciałbym dla Ciebie świat zdobywać i góry przenosić. Ale wiesz, Jezu, jak jest. Znasz moje serce i wiesz, że kiedy mijają chwile uniesień, przychodzi kolejny, kolejny, kolejny dzień i kolejne obowiązki. Wiesz, jak wygląda moja modlitwa, jaka jest niedbała. Wiesz, jak wygląda moje oddanie się Tobie. Wiesz, jak wygląda moje postępowanie według Ewangelii. Ile jest w moim postępowaniu jeszcze mnie i mojego egoizmu, moich wad, które ranią innych ludzi. Ale jednocześnie, Jezu, chcę Ci powiedzieć razem z Szymonem, choć nie potrafię Cię kochać miłością agape, wiesz, że Cię kocham, wiesz, że Ciebie filo. Siostry i bracie, jaka jest Twoja miłość do Jezusa? Nie znam waszych serc, Jezus je zna i być może Twoja miłość jest już na takim stopniu heroiczności i szlachetności, że jesteś gotów naprawdę dla Niego wszystko. A być może tak jak u mnie, Twoja miłość jest taka nierówna, chropowata, pełna uniesień i pełna też upadków. Taka właśnie filo, ponieważ mi się podoba, ponieważ lubię. Myślę, że pomocą może być odpowiedź na pytanie, dlaczego? W ogóle dlaczego jesteś chrześcijaninem? Dlaczego idziesz za Jezusem? Dlaczego przychodzisz na Eucharystię? Bo lubisz? To dobrze, jak lubisz przychodzić na Eucharystię. Dlaczego się modlisz? By poczuć się lepszym? By poczuć się dobrze, bo zaspokoiłeś potrzeby Bozi, bóstwa? Dlaczego jesteś chrześcijaninem? Bo taka tradycja, bo się przyzwyczaiłeś, bo jak nie spełnisz obowiązków religijnych, to czujesz się nieswojo. A może rozładowujesz w ten sposób jakieś swoje potrzeby, czy zaspokajasz swoje potrzeby, rozładowujesz swoje napięcia właśnie w różnych formach religijności. Wiecie, tak nieraz ze smutkiem patrzę na różne bojówki katolickie czy bojówki chrześcijańskie. Myślę, ciekawe, jakie oni potrzeby rozładowują w tym, że w imię Jezusa są gotowi. No właśnie, być agresywni, mówię, zamknę ten wątek. Ale to jest pytanie, z którym myślę warto, żebyś stanął. Dlaczego? Czy dlatego, że właśnie bezgranicznie jesteś oddany Jezusowi, czy po prostu na dzisiaj filo? I mam dla ciebie dobrą wiadomość, żebyś się nie smucił, jeżeli odkrywasz, że jeszcze nie kochasz miłością agape. Bo wiecie, co jest piękne w tej Ewangelii? Po pierwsze, że Jezus zszedł na ten poziom do Piotra, a po drugie mówi do niego: Szymonie, Piotrze, Mi to nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to, że jeszcze nie potrafisz mnie kochać tak, jakbym tego oczekiwał. Nie przeszkadza mi to. Chodź, będziesz pasł moje owce. Pójdź za mną. I właśnie takiego człowieka wybrał na pierwszego papieża, na głowę Kościoła, na głowę pierwszej wspólnoty. I chcę ci powiedzieć, że również ciebie Jezus wybiera, byś szedł i zdobywał 153 ryby, czyli cały świat dla Niego. Byś zdobywał, kochając tak jak Jezus, byś zdobywał tak jak potrafisz. Również Bóg ciebie może użyć. Może ciebie użyć. Prosi o jedno. Pójdź za mną. Nauczę cię kochać, nauczę cię umywać innym nogi, nauczę cię przyprowadzać innych do mnie. Wiecie, jak patrzymy chociażby dzisiaj na pierwsze czytanie, gdzie stoi Piotr przed Sanhedrynem i mówi odważnie i walczy o tą wspólnotę, której jest głową, daje się ubiczować i mówi: będę im głosił Jezusa i będę wszystkim głosił Jezusa. A potem po ubiczowaniu cieszy się, że stał się godny cierpieć, ale nie odpuści swoich owiec. To już jest inny Piotr po zesłaniu Ducha. To jest Piotr, który rzeczywiście daje się zmieniać tej miłości. To jest Piotr, który rzeczywiście da się ukrzyżować i zginie na krzyżu za swojego mistrza Jezusa i za swoją owczarnię. Nauczył go tego Jezus. Ciebie też nauczy. I wierzę, że mnie też jeszcze nauczy, jak naprawdę kochać. Dzisiaj jedna tylko odpowiedź, na którą czeka Jezus. Czy Ty mnie, Filo? Tak, Panie, Ty wszystko wiesz. Znasz też moją odpowiedź. Amen.